Ale faktycznie deploy, czyli wdrożenie aplikacji na środowisko, to jedno, a release, czyli faktyczne udostępnienie, aktywacja funkcjonalności, to drugie. A że prawie zawsze robimy jedno i drugie naraz, to nic dziwnego, że te określenia stały się tożsame. No a po co je rozdzielać? Dobre pytania. Po co są te feature flagi?
Dlaczego?
Po pierwsze, dają łatwy, bezpieczny, bezstresowy deploy. Skoro możemy zrobić ten deploy z featurem ukrytym za flagą, to w zasadzie możemy wrzucić apkę kiedykolwiek, nawet w piątek po południu i nie powinno to nic zmieniać. Taki deploy bez włączania naszych zmian może brzmieć dziwnie, ale po drugie, nie blokujemy pracy innych osób, innych zespołów. Ma to znaczenie przede wszystkim przy większych projektach. Wyobraź sobie, że pracujesz nad dużym serwisem razem z paroma innymi zespołami. W jeden tydzień przygotowujecie trzy cztery duże, istotne zmiany. Wszyscy musicie je przetestować, ale nieraz nie ma na to czasu, wychodzi potrzeba jakichś fixów i taka wersja aplikacji absolutnie nie może wejść na produkcję. Deploy się przesuwa na kolejny tydzień, dochodzą kolejne zmiany, kolejne testy, kolejne opóźnienia i tak dalej. Masakra. Okropnie się tak pracuje. Ale gdyby część tych zmian była za flagami, to deploy byłby dużo prostszy. A skoro o testach wspomniałem, to